Yo, cześć siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, jest naprawdę sytuacja, która jest, bym ujął, że co najmniej dziwna, ponieważ w tym momencie wracam sobie z pustyni, ponieważ byłem po piasek na nasz ocean, który teraz powstanie, no i ogólnie potrzebowałem go sporo, więc byłem na wyprawie. I uwaga, uwaga, wróciłem sobie na tą wyprawę, ale wróciłem sobie dnia następnego, czyli że po prostu kopałem sobie w nocy, w nocy skończyłem kopanie i wyłączyłem komputer, no i wbiłem sobie na serwer rano i wróciłem do willi, co nie? Taka jest obecnie sytuacja. I tak sobie idę w kierunku mojej willi, niby jest wszystko spoko, moi drodzy, ale patrzę, jest tabliczka i wtedy miałem takie, okej, niby normalne, że przed moją willą stoi tabliczka, ale teraz tak sobie właśnie pomyślałem i tak sobie uznałem, okej, skoro jest tabliczka, to kto ją postawił? Skoro chłopaków nie ma na serwerze, nie ma ich od kilku dni i jeszcze nie będzie, ponieważ wszyscy we trójkę są na wyjazdach, więc to już miałem takie po prostu, okej, coś w tym na naszym serwerze jest nie tak. Więc uznałem, że tak sobie tutaj po prostu włączę nagrywanie, bo jest to po prostu niepokojące. Wbijam sobie przed willę, patrzę, wszędzie jest gryf, jakby po prostu ktoś z chłopaków mi willę uszkodził, ponieważ moją ścieżkę jakoś rozwalił, nie mam pojęcia, i dał tabliczkę netherową. Nie wiem, o co chodzi tak szczerze, ale zaraz sobie zobaczymy, ponieważ jest to po prostu, moi drodzy, no lekko dziwne, okej, jakby ja nie mam wątpliwości, że to jest ktoś z chłopaków, tylko pytanie, czy serio ktoś wziął lapka na wyjazd, żeby mnie wkurzyć, czy coś w tym stylu, jakby po prostu excuse me, ale to jest jakiś żart, moi drodzy, okej, więc sobie tam zaraz jakoś polecimy, zobaczymy, o co w ogóle chodzi, bo z tego co widzę, to jest jakaś ścieżka, która mnie prowadzi w jakieś miejsce, nie mam pojęcia, moi drodzy, na samym starcie każdemu oczywiście na moim kanale bardzo polecam sub i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne odcinki, więc to jest serio, mordeczko, sub i dzwonek, bardzo ważny, żeby cię nie ominęły kolejne materiały na moim kanale, więc przywal głową tego subika, a ponadto dzisiaj na moim kanale o 19 będzie live, więc też tam cię bardzo gorąco zapraszam, a my teraz sobie chyba do tego przejdziemy, ponieważ dosłownie przed willą jest jakiś netherek i tabliczki o treści Polecimy sobie tą ścieżkę, zobaczymy, o co chodzi, więc na samym starcie mówię, żebyście byli na odcinku do końca, bo mnie to aż samego ciekawi, ponieważ tak szczerze, jakby jest to trochę dziwne, okej, jakby tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że to jest po prostu jakaś akcja typu na przykład hej, wystraszmy Elvisa, nie wiem, czy to zrobił Abra czy Agentix, tak jakby chyba tutaj bym Maciocha wykluczył, bo on takiej akcji po prostu nie robił, ale jeżeli chodzi o Agentixa, no szczerze, on już mnie raz prankował w takim strasznym stylu, więc to jest możliwe, że byłby nawet Agentix, no okej, jest to, moi drodzy, oczywiste, że to mógł być Agentix, ja nawet bym mówił, że to jest niewykluczone, ale też ponadto jest taka sytuacja, że Abrę ja prankowałem, więc to mogłoby być właściwie już tutaj widzę, że dwie osoby, co nie? Albo Abra, albo Agentix mogli po prostu mi tą willę albo jakoś tutaj nie mam pojęcia uszkodzić, albo po prostu mnie straszyć, bo jakby no okej, jakby uznaję, moi drodzy, jak ja wiem, że oni są na wyjeździe i nagle coś się dzieje na serwerze, to jest po prostu dziwne, okej, jakby ja wiem, że oni muszą już z swoich wyjazdów powracać i dopiero to się tutaj będzie dało, ale z tego co widzę, jakby po prostu wiecie, z tego jak ich nie było na serwerze i nadal ich nie ma, w nocy coś się stało, ponieważ jak teraz nagrywam, jest godzina 8, moi drodzy, więc serio, a włączyłem kompa o jakiejś drugiej, czyli ktoś po prostu w nocy był na serwerze i jest to po prostu Niepokojące, bo teraz tego co widzę mamy jakieś wszędzie tabliczki oraz netherrack, wiecie? Obecnie na odcinku się tak po prostu bym mówił, że minimalnie boję, ponieważ nie jest to codzienne, jakby chyba każdy czai, o co kamano, jakby po prostu sobie, wiesz, jesteś sobie sam na serwerze, nikt nie ma do niego dostępu, jest whitelista i wbijasz sobie, nie ma nikogo na serwerze z chłopaków, nie było w ogóle, bo są na wyjazdach i jest taka sytuacja, po prostu dziwne, lecimy, zobaczymy, co jest tam na końcu, ale tak powiedziałbym, że mam lekkiego stracha, bo nie jest to typowo, okej, też w ogóle o co chodzi z tymi tabliczkami, czemu na każdej pisze S, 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 jakby po prostu to jest takie jakby syczenie, czy coś w tym stylu, nie wiem, ale chyba to jest albo jakiś bezsensowny spam, albo takie jak robią węże, nie mam pojęcia, jakby po prostu głupkowate to jest, ale coś w tym chyba może być, co nie, więc zaraz sobie polecimy. I czemu to w ogóle mnie prowadzi za moją willę, jakby, i zaraz wiecie co, uwaga, uwaga, teraz tak nagle wychodzę, patrzę, a ktoś mój ocean skończył, co nie, jakby błagam, gdyby to było tak, to byłoby po prostu pięknie, okej? Żeby ktoś serio, mimo tego, że mnie przestraszył, zrobił coś pozytywnego, ale z tego co widzę, no, nie ma żadnych tutaj skutków, więc serio, moi drodzy, to akurat chyba nie jest żaden pozytywny prank, więc bardzo mi jest przykro z tego powodu. Dziękuję, że ktoś się postarał, a raczej się nie postarał, więc cóż, lecimy sobie. I tutaj widzę, że trop się kończy, okej? Są tabliczki S, tam już to dalej nie idzie, więc z tego co mi się wydaje, jedyny zaraz możliwy trop prowadzi do środka mojej willi, okej. Wchodzimy do willi, moi drodzy, a was bardzo proszę o komentarz, że po prostu wiecie jakby o to chodzi, nie? Że waszym zdaniem o co tutaj w ogóle chodzi i czyja to jest sprawka, no bo nie ma tutaj ogólnie jakoś tam, wiecie, snuć jakiejś teorii, że ktoś w nocy wszedł na serwer, jakby jak Elvisoo spał, jakby to po prostu jest troszeczkę niemożliwe, co nie? Ale sam fakt, że mamy tutaj wszędzie netherrack, po prostu no jakby, albo to po prostu ktoś tak z nudów mi tą willę zgryfował, bo przed kimś uciekał, ale jednak to jednak było wtrącone w ziemię, co nie? Więc to akurat trochę wątpię, jakby po prostu ktoś w mojej opinii celowo w nocy wszedł na serwer, zrobił w mojej willi szkody, nastraszył mnie, po czym uznał, że to będzie śmieszne, więc to naprawdę jest to po prostu, moi drodzy, głupkowate, jeżeli to jest po prostu osoba jakoś, która tutaj była w nocy typu Agentix albo Abra, albo Macioch, to w nocy po prostu, no jakby, no, zrobiła tak coś, więc spokojnie, moi drodzy, piszcie w komentarzach, kto według was był, a ja na pewno z tego wyciągnę konsekwencje, bo jest to po prostu, mówię, że takie troszeczkę głupkowate. Jezu! Jezu! Co? Jakby co? Okej. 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 Jakby spoko, jakby spoko, okej, moi drodzy, okej. Dajcie mi sekundkę, okej, teraz to sobie przeanalizujemy tak na spokojnie. Nie wyciągajmy pochopnych wniosków, tylko pomyślmy. Okej, jakiś czas temu Agentix prankował mnie Cartoon Catem, czyli wgrał skina Cartoon Cata i po prostu na niewidce oraz tak wiecie, na shifcie mnie straszył, żeby myślał, że to jest Cartoon Cat i właśnie od tego momentu, jak to się stało, to zacząłem sobie oglądać filmiki na YouTubie takie właśnie o tych samych postaciach i zobaczyłem coś takiego, że jest to jeszcze jakiś Siren Head, czyli taka duża postać, która zamiast głowy ma jakieś głośniki czy coś w tym stylu, jakby mi się to po prostu wydawało głupkowate, co nie? Jakby tak samo jak Cartoon Cat, ale przez chwileczkę w niego po prostu uwierzyłem, że jakby coś tu się po prostu dzieje, jakby że jakiś widz wszedł na serwer i mnie prankuje, ale szczerze, moi drodzy, nie było na serwerze z chłopaków nikogo, wszyscy są na wyjazdach, wszyscy bez wyjątku, Agentix, Abra i Macioch. Wracam do willi, w nocy coś się stało, w nocy ktoś na serwerze był.
I widzę to. Okej, ziomki. Ja nie mogę. Ja nie mogę, ej, tak szczerze, jest to straszne. Zaraz sobie polecimy, to też zobaczymy z drugiego końca willi, jak to wygląda, jakby... Co jest grane, jakby... Czy to jest ten cały Siren Head, z którego tak się śmiałem, jakby... Czekajcie, jakby... Co się tutaj w ogóle dzieje, jakby... Czemu to jest w ogóle jakiś ogień na niebie, jakby... Co jest, moi drodzy, jakby... Który z chłopaków ma ze mnie po prostu bekę, jakby totalnie, jakby to jest jakaś chyba po prostu beka ze mnie i po prostu jawne niszczenie mojej willi, jakby po prostu, moi drodzy, bez żartów, zaraz sobie polecimy na górę i zobaczymy, o co z tym chodzi, ale tak dosłownie wygląda jak to, co widziałem na YouTubach, co nie? Jakby tak wygląda dosłownie tak samo, jakby jeden do jednego, więc no jakby moja reakcja była taka, że się wystraszyłem, ale to mi się wydaje, że po prostu jest, moi drodzy, niewinny żarcik, nie musimy się w ogóle stresować, jakby spokojnie, jakby uspokójmy się, w pierwszej uspokójmy, ponieważ po prostu wiecie, jakby bo teraz się pewnie może wydawać, łe, Elvisoo boi się, <laughs> haha, Elvisoo boi się, ale tak szczerze, jakby, moi drodzy, jakby macie taką świadomość, że jestem po prostu sam na serwerze i w nocy to się stało, co nie? Więc po prostu mam teraz taką lekką rozkminę, o co tu chodzi i dlaczego w moim ogródku stoi w wysokości mojej willi Siren Head. Jakby, co jest, moi drodzy, w ogóle grane, co ja nie pytam? Po prostu nie pytam, jakby nie pytam, ale jestem po prostu lekko wystraszony, okej? Okej, ziomki, po kilku minutach sobie troszkę bardziej ochłonąłem i sobie tą całą sytuację przeanalizowałem i uznałem, że nie ma co się tego bać, ponieważ to jest tylko budowla, którą ktoś zrobił, żeby nas wystraszyć, moi drodzy, więc się po prostu teraz uspokójmy i pomyślmy logicznie. Pójdziemy tam, zobaczymy, o co tam chodzi, kto jest w ogóle tego całego arcydzieła autorem, kto tak bardzo mnie chciał wystraszyć i sobie może bardziej się przemyślimy, bo teraz tak dosłownie się wystraszyłem, co nie, jakby po prostu tak samo jak była sytuacja z Cartoon Catem, tak samo teraz jestem taki lekko wystraszony, bo jakby wiadomo, że to jest tylko naprawdę straszna, ale to naprawdę straszna budowla, która gdyby nie to, że jestem nawet nie za po prostu jakiś tam, wiecie, w takie rzeczy łatwowierny, to bym w to serio uwierzył, to nie, więc teraz tam sobie polecimy na dół. Okej, spokojnie, Elvisoo wychilluj, to jest tylko budowla, to nie jest ten zaraz posąg, który ożyje, bo to jest Minecraft, spokojnie, Elvisoo, uspokój się, Elvisoo, ale weź się uspokój przed takim czymś, jakby to jest totalnie, jakby wiecie, to jest też takie coś, że na pierwszy rzut oka to wygląda bardzo realistycznie, ponieważ to jest jakieś, tam wiecie, to jest w ogóle z czego? To jest, To jest zbudowane z tych całych właśnie murków, dzięki czemu to wygląda takie bardzo, wiecie, takie smukłe, takie bardzo, wiecie, takie po prostu to jest chudziutkie i to serio wygląda z daleka, jakby to była postać, co nie? To nie wygląda jak jakieś tam, wiecie, po prostu to jest zbudowane, bo jest takich bloczków bardzo, ale to bardzo wąskich, nie? Więc teraz tam po prostu polecimy i się na pewno musimy uspokoić. Elvisoo, głęboki wdech. Okej, właśnie, moi drodzy, wiecie co? Ja bym nie był taki zestresowany, gdyby każda osoba subowała kanał, ale jak na ten kanał oglądają ten odcinek osoby, które nie subują, to po prostu jest stresik, więc mordeczko, subuj kanał i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, bo na to też, o to nie wiem, czy wiecie, ale mam swojego Instagrama elvisoo_official, link jest w opisie, tam macie moje fotki, relacje oraz wiele więcej, a my teraz sobie tutaj normalnie wbijamy.
Okej, tak szczerze, nie mam pojęcia kto, nie mam pojęcia po co, ale ktoś zbudował w mojej willi taką kreaturę w ogóle, jakby what, co się tutaj w ogóle odwaliło, jakby nie komentuję tego, moi drodzy. Jest to totalnie szalone i osoba, która to zrobiła, na pewno poniesie tego konsekwencje, bo jakby ja rozumiem, że pranki nie pranki, co nie, jakby każdy prankuje, Abra mnie prankował w różne sposoby, głupi Agentix tak samo, Macioch nie raz, ale no jakby nie było takiego pranka, jakby poza tym samym prankiem Agentixa, który by tak mnie miał po prostu stricte wystraszyć, co nie, ponieważ ja jestem osobą, która się ogólnie, no, takich rzeczy po prostu boi, co nie, jakby ja tak po prostu mam, że może jakoś tam, wiecie, nie jestem w takie rzeczy tutaj bardzo, że w to wierzę, ale jak już widzę, no to po prostu jest to takie po prostu dla mnie wizualnie dość przerażające. I teraz tak widzę, to po prostu, moi drodzy, mam takiego stracha, więc teraz sobie polecimy w kimę, bo tutaj tylko nocka będzie dodawała takiego klimatu strachu, więc sobie teraz polecimy, się szybko zdrzemniemy i sytuację na spokojnie przeanalizujemy. Więc chrapu, chrapu i lecimy, moi drodzy, z tym naprawdę jakby po prostu mam teraz takie XD, jakby kto i po co zbudował na moim ogrodzie Siren Heada, jakby po prostu powiedzcie mi po co, jakby jaki był tego po prostu cel, jakby to jest tak samo jak było z tą sytuacją, że Agentix, na przykład wiecie, jakby to było chyba jakoś 2 tygodnie temu czy coś w tym stylu, wgrał sobie skina Cartoon Cata i mnie straszył, że to jest niby Cartoon Cat, a ja w to po prostu wierzyłem, byłem głupi i serio widziałem jakąś postać u mnie w willi i miałem taki, okej, to jest jakiś widz, który ma tego skina i się włamał na serwer, więc cóż. A teraz mam taką sytuację, że jakby spójrzcie, ta osoba, która to zrobiła, nie mam pojęcia czy Agentix, czy kto, więc nie będę też tak, wiecie, tutaj pochopnych wniosków rzucał, ale <clears throat> zrobiła ścieżkę z samego początku mojej willi, aż po to miejsce, żebym tylko się na to spojrzał i się wystraszył, co nie? Jakby szczerze, czy jest to straszne? Zależy, moi drodzy, no bo jednak jak się no oglądało o tym jakieś tam historii różnych tam, no to może być dla kogoś straszne, więc no cóż, tam w ogóle też widzę, że musimy chyba wejść i to po prostu sobie teraz jakoś nie mam pojęcia rozwalić, więc sobie polecimy do mojego magazynu porusztowanka, ale tak szczerze, na samym starcie byłem serio, no lekko wystraszony, okej, tak nawet minimalnie bym mówił, że bardziej niż minimalnie, bo po prostu się wystraszyłem, chyba każdy mój krzyk słyszał, jakby totalnie, to było po prostu dziwne, co nie? Więc polecimy teraz sobie na górę i polecimy porusztowanka i też się temu przyjrzymy z bliska i pomyślimy, kto z chłopaków był taki dowcipny, jakby tak szczerze, moi drodzy. Ja rozumiem, że na przykład Agentix mógł być na mnie o coś zły, bo jakby my tak sobie często jakoś tam na luziku dogryzamy i się tam nawzajem wkurzamy, ale szczerze, Agentix, który pojechał za granicę na wakacje i wziął specjalnie laptopa tylko po to, aby zrobić mi pranka, który będzie serio mocny, to jest scenariusz, w który ja jestem serio w stanie uwierzyć. Czemu? Bo Agentix jest do tego zdolny, moi drodzy, jakby chyba każdy wie, że Agentix do tego po prostu byłby zdolny, więc jeżeli chłopak serio na wakacje wziął laptopa i przez noc nie spojrzał mi to zrobić takiego pranka, to ja w niego nie wierzę, okej? Bo Agentix po prostu jest taką najbardziej wiarygodną opcją, żeby to zrobiła, no bo jednak Aberka, no po prostu w to wątpię, okej? Ale sam fakt, że to tak wygląda, no lekko doprowadza do dreszczu, okej? Jeszcze te całe tam czaszki na górze, jakby po prostu, no wiecie, jakby XD, jakby każda osoba, która jest w temacie, czai o co chodzi, że po prostu to jest takie, no Jest taka pasta właśnie, że jest taka niby straszna postać, która się pojawia i nagle jak się widzi tego w Minecrafcie nie wiadomo skąd, na swoim serwerze, na środku swojej chaty, to jednak jest takie jedne wow, to jest straszne. Więc teraz sobie polecimy i to sobie może jakoś nawet bardziej zniszczymy, czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia, ale totalnie komuś się w nocy nie nudziło, bo ja włączyłem kompa o drugiej i włączyłem o ósmej, żeby kopać mój ocean, ale z tego co widzę, ktoś absolutnie robi sobie ze mnie bekę, okej, więc teraz tam polecimy, to po prostu jakoś może sobie poniszczymy, żeby nie było szkód, ale to powiedziałbym tak szczerze, że jeżeli chodzi o aspekt tego, jak to wygląda, to Abra to nie był, ponieważ Abra buduje w Minecrafcie spoko, ale nie ogarniasz takich szczególików, więc w mojej opinii macie tak samo, jakby po prostu oni nie mają takiego skilla, żeby takie coś zrobić mega wiarygodne, co nie? Więc pan Agentix w nocy musiał się naprawdę bardzo na wakacjach nudzić i no jakby wkurzył mnie, okej, wiecie, zaraz sobie lecimy, to sobie po prostu jakoś zniszczymy, a jeżeli chodzi o konsekwencje, czy je będziemy wyciągali, nie mam pojęcia, ponieważ to jest jednak cały czas prank, no może i mnie wystraszył, ale trudno, jednak pranki na serwerze mogą być niekaralne, więc cóż, jakby mimo tego, że był on naprawdę wiarygodny, jakby gościu, jakby to jest jeszcze tak, wiecie, zbudowane w takim stylu, że to po prostu straszy, to nie? Więc teraz sobie to po prostu jakoś ogarniemy ten mój teren, żeby on nie był taki tutaj rozwalony, uspokoimy się i przemyślimy sobie sytuację, czy będziemy w ogóle jakoś Agentixa zakarali, czy jednak nie, ponieważ jakby to jest też takie, bym mówił, że straszne, że nie mam ani jednego dowodu, że to był Agentix, jakby nie mam po prostu na dowodu żadnego, więc polecimy zaraz sobie po prostu i to sobie jakoś tutaj wszystko poniszczymy, żeby nie było takich tutaj u mnie na moim patio grifów, więc teraz sobie gości lecimy i to sobie normalnie kopiemy, ale tak szczerze, no moja taka pierwsza reakcja była naprawdę po prostu taka, chyba każdy widział, że dość wystraszona, co nie, jakby dość minimalnie byłem wystraszony, okej, jakby jeszcze te w ogóle ręce, te łapska, jakby naprawdę komuś, no komuś, jakby wiecie co, będę mówił komuś, bo jednak czy to był Agentix, nie mam pewności, więc nie będę tutaj, wiecie, go jakoś oskarżał, komuś się naprawdę bardzo na wyjeździe nudziło, okej, jakby też nie mam pojęcia, kiedy oni z tych wyjazdów dokładnie wracają, więc cóż, jakby dość sytuacja bym mówił, że dziwna, ale wszystko jest spoko, to był tylko prank i teraz to po prostu rozumiem, ale sam fakt, że jak ktoś chyba po prostu czai mają do takich rzeczy słabość, jest po prostu, no niesmaczny, okej, więc lecimy teraz sobie na górę, to sobie niszczymy, jakby śledztwo czy będzie? Raczej będzie, jakby chociaż sam fakt, żeby się dowiedzieć, kto to był, byłoby spoko, więc lecimy zaraz sobie na górę, też jakoś sobie może bardziej teraz całe skopiemy, żeby mnie już tu więcej nie straszyło i oby też później mi się nie śniło to w nocy, po nocach, okej, bo to, ponieważ serio to było takie na pierwszy rzut oka bardzo, ale to bardzo creepy, okej, więc lecimy zaraz sobie na górę, to sobie normalnie niszczymy, więc szybka akcja, cyk, cyk i cyk, gościu, więc gitara i już to sobie powoli znika, Elvisoo, uspokój się, a jakby serio, komuś się po prostu udało, co nie? Komuś udało się mnie wkurzyć, sprankować i bardziej wystraszyć nawet, więc cóż, ktoś po prostu miał do tego łeb, no i naprawdę się nudził, skoro ja włączyłem kompa o drugiej w nocy, to musiał być po tym, jakby, serio, żeby ktoś nie spał od jakiejś drugiej do ósmej, jakby to jest po prostu jakaś, moi drodzy, ze mnie kpina, okej? Ktoś naprawdę zrobił wszystko, aby mi zrobić na złość, okej? Jakby po prostu nie skomentuję tego faktu, jest to naprawdę dziwne i troszeczkę po prostu przerażające, okej? Więc teraz sobie lecimy, to sobie normalnie niszczymy. No i naprawdę, czy jestem teraz zły? Chyba nie, wiecie, bo jednak już to po prostu minęło mi ten cały strach, więc spokojnie też nie możemy jakoś, wiecie, się mega bać jakiegoś tam jakiejś budowli w Minecrafcie, co nie? Więc teraz cyk i cyk, niszczymy też sobie tutaj całe te grify obok nas. Okej, dziękuję bardzo i lecimy też sobie z tymi tutaj całymi stopami. No i właściwie to już znika, więc spoczko, wszystko, moi drodzy, jest za nami, stres minął, Elvisoo, uspokój się, nic się nie stało, ktoś cię nastraszył, tyle w temacie, ale no sam fakt, że Siren Head włamał się do mojej willi, to jest chyba absolutnie ostatnia rzecz, której wstając bym się spodziewał, okej, że Siren Head włamał się do mojej willi. Ja nie mogę, jakie to jest w ogóle bekowe, co nie, jakby komu się chciało, jakby komu się chciało, Agentix, excuse me, ale mam takie swoje minimalne podejrzenia, okej, więc po prostu tak się stało, moi drodzy, i tyle, więc polecimy sobie zaraz i to nawet bardziej zniszczymy, okej. Więc cyk i cyk, ale po prostu no jakby aż w to nie wierzę, okej? Jeszcze te całe tutaj w ogóle lejki, żeby to było wiarygodne, żeby to były stare takie głośniki, co nie? Głośniki coś to jakby nie wiem, o co z tą całą postacią dokładnie chodzi, ale wiem, jak wygląda i parę odcinków z tym widziałem, więc no mam zaraz takie spoko, zostałem sprankowany i tak szczerze, ten prank się udał, bo się serio wystraszyłem, co nie? Więc lecimy zaraz to zniszczymy, żeby mi się już to więcej po prostu po nocach nie śniło, bo mam tego dość po prostu i tyle, ale osoba, która to zrobiła, muszę jej przyznać, że po prostu jest mistrzem pranków, to tak powiem wam szczerze, chyba Agentix był tutaj najbardziej prawdopodobny, ale czemu? Ponieważ ja na jego willi zbudowałem ogromnego Cartoon Cata, więc to jest serio, powiedziałbym, że możliwe, żeby on właśnie w ramach zemsty zrobił mi tą postać, co nie? To byłoby takie po prostu, bym mówił, że logiczne, więc teraz polecimy zaraz sobie i to sobie wszystko tutaj skopiemy, żeby potem całym nie było tutaj grifie siadów, więc szybka akcja, moi drodzy, niszczymy to i o całej sprawie sobie potem zapomnijmy też, żeby nie było, więc teraz szybka akcja, cyk, cyk i cyk, więc gitara, gościu, i lecimy też zaraz w tym kierunku i te całe tutaj ognie sobie niszczymy, jakby w ogóle też te ognie, które dodają tylko tutaj tego klimatu, to jest, powiedziałbym, że totalnie mistrz ciemnego planu, jakby po prostu Agentix jakby tutaj po prostu, tak wiecie, to mrocznie zrobił. Okej, fajny bug Minecraft, fajny bug, okej, dziękuję bardzo. To było dziwne, że tak powiedziałbym, że przez chwilę nawet wystraszyłem, ale spoko. Ja się po prostu powiedziałbym, że tak dzisiaj po prostu, no, boję, bo oglądałem przed snem horror, wiecie? Oglądałem przed snem horror i to tylko tak wszystko jeszcze dobiło, co nie? Jakby po prostu, jakby to tak wszystko to po prostu, wiecie, tak tylko to jeszcze bardziej dobiło, co nie? Więc lecimy sobie na górę, Elvisoo spokojnie, to był tylko niewinny prank, uspokój się, bez stresu, chillera, niszczymy teraz te całe tutaj skutki pranka, o sprawę sobie oczywiście zapominamy, no i niech ktoś po prostu będzie z siebie dumny, że takiego pranka zrobił, co nie? Więc teraz cyk, lecimy sobie na górę, też to sobie teraz niszczymy, tego jednego tutaj klocka. Okej, udało się, nie udało się, no gościu, jakby no dalej, błagam cię, jakby w ogóle, ile to w ogóle jest, jak po prostu wow, że komuś się w ogóle chciało jeszcze ten netherrack przepalać, robić te cegły, te całe szczegóły w ogóle planować, co nie? Jakby naprawdę ktoś miał totalną nudę i uznał, a wkurzę Elvisa, nie? A tak sobie dzisiaj na dobranockę wkurzę Elvisa, jakby naprawdę, excuse me, ale to jest jakiś, moi drodzy, totalny żart, okej? Więc teraz sobie lecimy i wszystko sobie zaraz w tym samym chociażby moim Patreon naprawimy. Jeśli chodzi o ścieżkę, też zaraz to ogarnę, żeby tego już po prostu nie było i tyle w temacie, więc spoczko. To chyba jest ten blok ostatni, czy się nie mylę. Są jeszcze dwa, więc to chyba byłoby na tyle i będzie z tego finał, moi drodzy. Ale mój stres w tym odcinku był bezcenny, okej? Jakby ja jeszcze po prostu wyruszam wasze miny, jak się patrzycie i takie, czego on się boi, co nie? Jakby o co mu chodzi? Ktoś cię coś zbudował w patio, co nie? Ale ja oglądając przed snem horror, wiedząc, że nikogo nie ma na serwerze, bo są wszyscy na wyjazdach, tak to po prostu wszystko, moi drodzy, tak się idealnie złożyło na to, żebym się wystraszył. Jak to po prostu tak wszystko się perfekcyjnie złożyło, żebym się wystraszył, więc spoczko. Już mamy tego, widzę, że delikwenta ostatniego, więc bardzo fajnie sobie go teraz zniszczymy i będzie z tym spokój, więc szybka akcja, gościu, więc teraz cyk. I lecimy też sobie zaraz to moje też okno całe ogarniemy w tamtym miejscu i mamy dosłownie chillerę i wszystko jest opanowane. Teraz sobie to właśnie wbijamy, niszczymy ten klocek, potem niszczymy sobie ten klocek, potem sobie niszczymy tego tutaj, oto tutaj klocuszka. No i spokojnie, moi drodzy, jakby tutaj bardziej spokojnie Elvisoo, Siren Head zniknął, obecnie go w swojej willi nie ma, więc spokojnie. Więc w tym odcinku po prostu chyba byłoby na tyle, więc na samym starcie proszę was oczywiście o suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, że was nie ominęły moje live o 19 oraz codzienne odcinki, więc to jest po prostu, gościu, ważne. Ponadto sorki, że taką moją reakcję, ale po prostu jak ja już tutaj mówiłem, horror, to, że nikogo nie ma na serwerze, bo są wszyscy na wyjazdach, to tak po prostu tylko to jeszcze dobiło, że ja miałem takie serio, okej, boję się, więc sorka, moi drodzy, wybaczcie mi to oczywiście, jeżeli chodzi o nasz ocean, to jest, się normalnie wszystko rozwija, ocean dalej się tutaj oczywiście w potęgę rozwija i jeszcze te w ogóle tabliczki teraz czaję, że te psy miało emitować jakiś tam chociażby dźwięk z tych całych jego głośników, co nie, jakby po prostu ktoś jest totalnie mistrzem planu horrorowego, jakby co nie, jakby po prostu osoba, która to zrobiła, mogłaby być reżyserem w takich horrorach, to jakby po prostu XD, moi drodzy, więc w tym odcinku to było też tyle, jeszcze wam oczywiście polecam mojego Instagrama elvisoo_official, link jest w opisie, tam macie moje fotki, relacje oraz wiele więcej, ponadto mam swój drugi kanał, czyli Elvisoo Games, kanał od Bedwarsów, link jest też w opisie, tam macie moje codzienne odcinki z bedzików. No i cóż, dziękuję, że byliście, sorki za moją taką totalnie <laughs> żenującą reakcję, ale czy było to śmieszne? Teraz to czuję, że to było śmieszne, ale reakcja nie była śmieszna, po prostu było to dla mnie straszne, więc dziękuję, że byliście, moi drodzy, widzimy się dzisiaj na live o 19, gdzie będziemy sobie nasz projekt realizowali. Ponadto polecam wam bardzo gorąco, już jak już tutaj mówiłem, na tych live'ach po prostu być, bo tam jest fajnie, ciekawe, się tam fajnie dzieje, teraz sobie to właśnie jakoś gadamy i jest spoczko, więc dzięki, że byliście, widzimy się na odcinku jutro i dzisiaj na live'u, więc siemaneczko, aleczko i przeogromne, największe, najprzeogromniejsze, yo!